Dzień dobry, e, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak. E, jeden z moich widzów e, pod ostatnim vlogiem e, zaproponował, e, abym zrobił taką serię Moja droga na kolej, e, w którym po prostu zebrałbym do kupy e, niektóre te historie, które wam teraz na tych zwykłych vlogach opowiadałem, żeby, że jak ktoś będzie chciał iść na kolej, czy po prostu czystej ciekawości sobie obejrzeć, e, mógł tutaj zerknąć i zobaczyć, jak to krok po kroku wygląda. Ja bym oczywiście wszystko tutaj dokładnie omówił. Również tutaj badania by po raz kolejny zostały przeze mnie omówione. I po prostu cała ta moja droga tutaj, o której wam już wielokrotnie wspominałem, czyli do, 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 do zostania tym manewrowym, byłaby przeze mnie w takiej serii omówiona w kilku odcinkach. I jeden odcinek to jeden etap, na przykład jeden odcinek to ogólnie szukanie O F E, drugi odcinek to coś tam, trzeci to coś tam, czwarty to coś tam. W tej formule planuję to zrobić. I oczywiście jest to ciekawy pomysł i zrobię tą serię, ale poczekam, aż już będę tam na tej kolei pracował, bo no po pierwsze to jest seria Moja droga na kolej, jeszcze na kolei nie jestem, więc to nie ma sensu. Po drugie ja też już po zakończeniu tych wszystkich etapów będę po prostu mądrzejszy, będę mógł wam dokładnie powiedzieć, ile to wszystko trwało, jak to wyglądało, jakie tam były procedury i tak dalej, i tak dalej. Po prostu będę już taki zaopatrzony w pełną wie- wiedzę do tego mi potrzebną, w związku z czym tutaj e, poczekam po prostu do tego momentu, że już po prostu zacznę pracę, żeby mógł wam e, coś więcej powiedzieć. E, ale e, może tutaj e, wystąpić to za jakiś czas, może koniec miesiąca, może dopiero wrzesień, więc e, tutaj, a może jeszcze później, także tutaj e, musicie uzwolić, że tutaj taka seria będzie, taka seria pojawi się, właśnie po to, żebym mógł tutaj dla was omówić te poszczególne etapy, a może komuś się to przyda, będzie chciał iść kiedyś na kolej, czy po prostu z czystej ciekawości, to oczywiście również takie osoby są mile widziane, będą mogły sobie taki film obejrzeć, taką serię obejrzeć. Cóż, moi drodzy, to, to byłoby na dzisiaj na tyle. Dziękuję za e, wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Piszcie mi, e, czy jesteście zainteresowani taką serią, ewentualnie, znaczy, bo i tak ją zrobię, ale czy będziecie oglądać i, i czy też uważacie, że, że to jest dość dobry pomysł. A wam jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do, do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć!